Cześć, witam Cię na moim kanale. Dzisiaj kolejny film o manifestacji. Chcę Wam powiedzieć o tym, jak układać afirmacje, by w Waszym życiu szybko realizowały się Wasze założenia, żeby to wszystko miało ręce i nogi, było spójne z Wami, bo tylko wtedy tak naprawdę jesteśmy w stanie tworzyć życie na własnych zasadach. Więc jeżeli interesuje Cię taki temat, to zaczynamy. Nie zapomnij zasubskrybować mój kanał, zostawić łapkę po sobie, jakikolwiek ślad. Jak już wiesz, bo masz podstawy, dlatego przyciągnął Cię ten filmik, to my manifestujemy wszystko w naszym życiu. Cokolwiek teraz masz, czy ludzi w Twoim otoczeniu, czy pewnego rodzaju zachowania, czy przedmioty, czymkolwiek się otaczasz, zostało przez Ciebie zamanifestowane. To, o czym my myślimy przez większość dnia, to są te przeważające myśli i nie wystarczy tylko i wyłącznie bezpłciowo powtarzać coś, ale też wytworzyć pewnego rodzaju uczucia. Jeżeli zaczynamy afirmować i powtarzać, i powtarzać, i powtarzać, to w pewnym momencie klika i zaczynamy czuć to. Czuć to jako już jest to część naszego życia. Dlatego ważne jest, aby dobrze konstruować afirmacje i żeby one płynęły z Ciebie, żeby to nie było tutaj tylko i wyłącznie z głowy, ale żeby w pewnym momencie to zaskoczyło i żebyś poczuł, ja już tam jestem, ja już to mam. Ostatnio właśnie wspominałam o tych robotycznych afirmacjach, tych takich mechanicznych, bardzo je lubię, bo nawet jak na początku nie czujesz czegoś, to jest normalna rzecz, to jest oczywista oczywistość, że nie posiadając czegoś jest bardzo trudno na początku poczuć, że już to masz. Bo jeżeli Ty nigdy nie byłaś bogatą osobą, to jak masz poczuć teraz, że masz miliony na koncie? Jeżeli nigdy nie byłaś w zdrowej relacji, to jak masz się poczuć w relacji, w której jesteś akceptowana, szczęśliwa i jest to zdrowa, pełna miłości relacja między dwojgiem ludzi? Zawsze afirmujemy z braku i to jest normalna sprawa. To jest nasze pragnienie posiadać czegoś, czego nie mamy. Dlatego powtarzanie takie właśnie mechaniczne sprawia, że kodujemy w sobie, programujemy się właśnie na tą myśl. I jak konstruować afirmacje, aby one zaczęły faktycznie działać? Pierwsze musi być to bardzo lekkie, twoje i przyjemne. To jest podstawa. Możesz oczywiście programować się na to, że Twoje afirmacje działają, że manifestujesz szybko, z łatwością i manifestują się tylko pozytywne rzeczy. To też może być Twoja afirmacja i to będzie właśnie powodowało, że to będzie ten fundament Ciebie i od tego zawsze będziesz wychodziła, że cokolwiek afirmujesz, to się wizualizuje bardzo szybko i tylko i wyłącznie pozytywy. Jako że my jesteśmy kreatorami, dostaliśmy ten wspaniały dar, tą cząstkę boskości, możemy wytworzyć sobie takie życie, jakie chcemy, to warto właśnie z tego skorzystać. Zasady afirmacji są bardzo proste. Pierwszą z nich jest: nie ma żadnych zasad.
Warto sobie to zapamiętać już na samym początku, bo ja też gdzieś tam się zamotałam i szukałam nowych technik, technika ta, technika tamta. I tak naprawdę nic konkretnego się nie działo w moim życiu, jakieś tam małe rzeczy manifestowały się i to było takie potwierdzenie, że fajnie, że potrafię, ale nic takiego na większą skalę. I dopiero jak zaczęłam wprowadzać afirmacje, które są spójne z tym, jak ja czuję, spójne z tym, jak ja myślę, jak ja rozmawiam z innymi ludźmi, że to musi być naturalne. Czyli ja nie powtarzam afirmacji, które ktoś stworzył, bo to są ich afirmacje, to działa na nich, tylko Ty musisz stworzyć własne afirmacje. Mam osobę w otoczeniu, która nie powtarza wcale: obfitość napływa do mojego życia, pieniądze zawsze są, były i będą, a ja żyję w obfitości, pałając się czymś tam, czymś tam. To jest bardzo nienaturalne dla tej osoby. Ta osoba powtarza: mam tyle kasy w portfelu, że nie wiem, co mam z nią zrobić. Mam tyle siana jak lodu. I może powiedzieć: ojeju, no jak to mówić na pieniądze siano, jak to porównywać do lodu i tak dalej, i tak dalej. Ale w manifestacji nie ma żadnych zasad. Są techniki, które mogą Ci pomóc przybliżyć Ciebie, ale to tak naprawdę nie ma żadnych zasad. Mówi się, że to jest na przykład prawo założenia, a jakieś prawo ma zasady. Nie ma tutaj żadnych zasad. Ty coś zakładasz poprzez właśnie afirmację, to powtarzasz, to się manifestuje w Twoim życiu, jeśli nie masz jakichś przeciwstawnych starych programów, jakichś przekonań, wierzeń i tak dalej, które też musisz potem wyeliminować na drodze. Więc jeżeli chcemy stworzyć taką bardzo powerful afirmację, która po prostu zadziała cuda w Twoim życiu, używaj swojego potocznego języka. Niech to będzie nawet coś, co dla innych może się wydawać, nie, nie mów tak, bo to źle świadczy albo coś, ale jeżeli Ty w ten sposób mówisz, jeżeli to jest dla Twojego umysłu naturalne, to powtarzaj, mam siana jak lodu. I Ty wiesz, że tym sianem są pieniądze i Ty będziesz przyciągać to i będziesz mieć tego mnóstwo. Także nie wtłaczajmy w swoją głowę kolejnych na przykład ograniczeń, że się powinno to, że się powinno tamto. Fajnie jest stosować pewnego rodzaju techniki, testować je na sobie, bo to pomaga Ci. Po prostu już dostajesz gotowe techniki. Ja na przykład testuję to, ja testuję tamto, bo ktoś już to sprawdził i to działało. Ja teraz sprawdzam na sobie, ale zawsze można je modyfikować i tworzyć własne. Szczególnie jeżeli chodzi o afirmacje. One powinny być Twoje. Można zainspirować się innymi, można zobaczyć, co oni mówią, dzięki temu Ty stworzysz na przykład swoją własną listę afirmacji, ale zawsze to ma być takie Twoje, prosto z serducha i tak jak mówisz, tak jak czujesz, żeby uruchomić właśnie to czucie, żeby to było łatwiejsze, nie możesz mówić w inny sposób niż potocznie mówisz do siebie, czy jak rozmawiasz z innymi. I też wiele osób mówi, żeby nie stosować słowa nie w afirmacjach. Ja też kiedyś się na to nabrałam.
Też nie wiem, czy wspominałam tutaj o tym na kanale, ale chcę to sprostować, że słowo nie jest dokładnie takie same jak każde inne słowo. I w zależności co czujesz, wypowiadając to słowo, się liczy, bo możesz mówić nie mam ograniczeń i możesz się czuć fantastycznie z tym, nie mam ograniczeń, czuję się cudownie, czuję się wspaniale. Podświadomość wcale nie będzie odbierała tego mam ograniczeń. Nie, będzie czuł, jeżeli ty to czujesz, nie mam ograniczeń, to to jest najważniejsze. Słowo nie jest takie samo, więc nie warto tworzyć sobie jakiejś kolejnej koncepcji ograniczającej, tylko z tym, jak ty czujesz. Jak ty czujesz, że wypowiadając jakieś tam zdanie, w którym jest słowo nie, nie pasuje ci to i ono powoduje negatywy i wzbudza u ciebie takie mieszane uczucie, to odsuwaj to. Ale jeżeli ty czujesz, że jest to neutralne, działa na ciebie, ty czujesz taki power, chcesz działać, czujesz, że to masz moc i tak dalej, wypowiadając, gdzieś tam wplatając te słowo nie, zaprzeczając na przykład czemuś, to rób to. Wszystko ma być zgodne z nami i ja też się tak naprawdę niedawno o tym dowiedziałam, jakiś rok, półtora temu i zawsze się tak zastanawiam, dlaczego my sami sobie komplikujemy. Manifestowanie jest super, super proste. I ja to porównuję do diety, właśnie dieta mentalna, trzeba zachować całą dietę. Ja to porównuję do diety zwykłej, fizycznej. Jak jesz śmieciowe jedzenie, a potem zastosujesz technikę 10-minutową i jesz przez 10 minut sałatkę, to ta sałatka nie zadziała. Nie schudniesz, nie zrzucisz wagi. Więc tutaj tak samo jest z dietą mentalną. Jeżeli my napędzamy się negatywnymi myślami, jakimiś informacjami, jesteśmy z ludźmi, którzy są negatywni, wiecznie się czymś martwią, wiecznie robią o byle co problem, no to przyjmujemy to, karmimy się tymi negatywizmami i potem idziesz przez 10 minut afirmować, to co to da? Nic to nie da. Właśnie to ma być odwrotność, że jeżeli ty trzymasz tą dietę, wybierasz swoje myśli, ty jesteś panią swoich myśli, ty kontrolujesz wszystko, co masz w swojej głowie, ty jesteś panią swoich emocji, ty kontrolujesz swoje emocje. Oczywiście one ci mogą pokazywać pewnego rodzaju schematy, coś się dzieje złego, czegoś się boisz, tam nie idź i tak dalej, ale to ty decydujesz po tym, jak na to reagujesz. Ty jesteś panią tego, co masz tu i co masz tu. Musimy sami dbać o to, żeby trzymać tą dietę mentalną, żeby kontrolować na początku. To będzie trudne, tak jak z jedzeniem. Musisz kontrolować, liczyć, patrzysz co jesz, patrz na makro, czy jesz odpowiednią ilość białka i tak dalej. Ale potem przychodzi ci to z łatwością. Tak samo jest w diecie mentalnej. Na początku skupiasz się na tych myślach. Jak masz negatywne przekonania, zapisujesz je, dajesz przeciwstawne. Po co one powstały? Czy one mi służą? Czy ja chcę trzymać ten program? Wywalasz. W zamian za to dajesz to, co chcesz mieć w życiu. My możemy osiągnąć wszystko. To, co się wydarzyło w przeszłości, wydarzyło się w przeszłości. Teraz jako dorosła osoba możesz osiągnąć wszystko. Możesz stać się swoim rodzicem, który po prostu da Ci każdą zabawkę, słodycze, bez cukru.
<laughs> zadba o Ciebie i tak dalej, ale to właśnie teraz jest w nas ta moc i będąc w takiej roli ofiary, że życie się przytrafia, że ci ludzie są źli, że to oni mi robią pod górę, że to oni są tacy i owacy, Ty ich w jakiś sposób przyciągnąłeś. Ty jakoś masz jakieś w sobie jeszcze programy, które gdzieś tam są głęboko w tobie, te pewne schematy, gdzie akceptujesz zachowania tych osób, dlatego oni są jeszcze w Twoim życiu. Stawianie granic. To jest trudne na początku stawianie granic, ale wszystko jest do przejścia. Może się wydawać pozorycznie trudne, ale właśnie trudne decyzje prowadzą Cię do łatwego życia, a łatwe takie podejmowanie decyzji, tak jakby poddawaniu się temu, co los Ci przyniesie, prowadzi Cię do trudnego życia. Więc teraz w tym momencie masz możliwość zadecydowania, jakie chcesz mieć życie. I wracając do tematu, w afirmowaniu nie ma żadnych zasad. Możesz brać techniki, możesz robić tak naprawdę co tylko chcesz, jeżeli to jest zgodne z Tobą. Proponowane jest, aby już właśnie mówić w czasie przeszłym, dokonanym, że już to masz, że już to jest zrobione, bo wtedy już się czujesz, że to jest i jest Ci łatwiej się uwolnić, łatwiej jest Ci uwolnić to uczucie, że Ty już to masz, że to już jest w Twoim posiadaniu i Ty czujesz ten spokój. Także można próbować wiele, wiele technik, wiele sposobów, ale warto jest skupić się właśnie na tym, jak Ty czujesz, jak to jest właśnie zgodne z takim Twoim naturalnym sposobem mówienia, rozmawiania, bo w tym tkwi właśnie cały sekret tego, że manifestacja jest tak prosta, że ludzie czasem nie wierzą, że to może być aż tak proste, więc trzeba sobie skomplikować, nie? To nie może być aż tak proste, że ja przyciągnę do swojego życia wszystko, jak mi wmawiano przez całe życie, że są zasady, że trzeba robić tak, że trzeba w odpowiedni sposób coś przygotowywać, że to wymaga ciężkiej pracy, więc jak teraz Ty możesz zamanifestować sobie życie Twoich marzeń, co? Z łatwością? No to są też pewnego rodzaju programy, które ludzi blokuje przed tym, aby mieć życie, jakie chcą mieć i żyć na własnych zasadach i tworzyć i kreować. I jest wiele osób, które nie znają się na prawie założenia, a mają świetne życie, bo mają dobre programy, zostali świetnie zaprogramowani i dzięki temu jest im łatwo, bo oni sobie myślą, o, chciałbym na przykład mieć to i tamto i myśli sobie, ale by było fajnie być na przykład tam, mieć to i sobie wyzwala to uczucie, ale nie kieruje się tym, o ja już to mam. I nie kieruje się tymi zasadami, że coś już jest dokonane, że on afirmuje w trybie dokonanym. On sobie mówi, że chciałby mieć, ale daje to uczucie, wyzwala je i sobie to powtarza często, a potem to puszcza w świat. I się to materializuje z łatwością. I widzimy tych ludzi, ale jak to jest, że ta osoba to ma, a nie zna się na prawie założenia. Nigdy nie słyszała o Neville'u, O Sami Ingram, o Bobie Proctorze, nigdy nie słuchała żadnych wykładów Joe Dispenza. Jak ona to robi? Właśnie w ten sposób, że to jest naturalne od niej. I tak jak mówię, manifestowanie nie ma żadnych zasad. Można stosować te techniki, można kierować się tym czy tamtym, ale tak naprawdę to musi płynąć od Ciebie, musi być Twoje, musi być naturalne i pamiętajcie, manifestacja jest prosta. Jeżeli podobają Ci się takie filmiki, łapka w górę, zasubskrybuj mój kanał i widzimy się w kolejnym filmie. Pa, pa!